Witam Państwa w magazynie miejskim i zapraszam na informacje.
Ruszyły remonty zniszczonych dębickich ulic. Nowa nawierzchnia asfaltowa została już położona na ulicy Krasickiego. Na tą inwestycję mieszkańcy czekali z niecierpliwością.
Na ulicy Krasickiego dzisiaj wykonawca wylał drugą, ostatnią warstwę asfaltu. Sfrezowaliśmy tą podziurawioną drogę. Chciałem, żebyśmy to zrobili już teraz, ponieważ no, ta droga była w tragicznym stanie, a jest kluczowym połączeniem między ulicą Leśną a Krakowską. Mamy w sąsiedztwie szpital, mamy mieszkańców osiedla Matejki. Sfrezowaliśmy stary asfalt, daliśmy nowe, nowe kanały kanalizacji burzowej, podnieśliśmy kratki kanalizacyjne i do tych kratek po prostu dolany został, dolana została druga warstwa asfaltu.
Firma Eurovia Polska S A wygrała przetarg na remont czterech miejskich dróg. Będą remontowane także ulica Stroma i Wiśniowa Boczna oraz Kawęczyńska Boczna. Prace mają potrwać do końca roku. Z budżetu miejskiego na te zadania rozdysponowane zostanie dziewięćset czterdzieści tysięcy złotych. W Miejskiej i Powiatowej Bibliotece Publicznej w Dębicy odbyło się spotkanie z Jakubem Pulsakiem i Kamilem Cyganikiem, autorami tomiku fraszek Stu dzienne wyzwania. Jak podkreślali, pomysł zrodził się w mroczny czas pandemii, kiedy odkryli, że zdalna komunikacja może i nie jest doskonała, ale za to praktyczna.
Gdy pomyśleć tak przez chwilę, cudnie mniemam być Kamilem. Hojna była dlań natura, z matki Krakus, z ojca góral. Cud następny, że rocznicę dużo łatwiej mu obchodzić, bo ma z żoną swą tę samą datę ślubu i narodzin. Cudna córka i dwóch synów i cudny talent do rymów. Pisze, śpiewa i wędruje, uczy oraz wychowuje.
Kuba. Zawód belfer historii, sercem nowosądeczanin. Chociaż pewnie jeszcze bardziej mąż Beaty, tata Hani. Jak już wiemy, mój utwór jest już zdezaktualizowany.
Zdezaktualizowany.
Kuba to jest, jak to mówią, takie estradowe zwierzę. Umie być konferansjerem i opery reżyserzem. Dziś się cieszę, że Pon Bucek nie poskąpił mu też w wierszach i nadmieniam, że to nie jest publikacja Kuby pierwsza.
W okresie pandemii, kiedy trzeba było szukać jakichś zajęć dla tego dużej, dla tej dużej ilości wolnego czasu, która się pojawiła, właśnie mój przyjaciel Kamil Cyganik, który jest polonistą i także poetą, myślę, że, że, że nie obrazi się, jeśli tak go też nazwę, zaczął wymyślać takie wyzwania literackie, poetyckie. I jednym z tych wyzwań była nasza wspólna przygoda, aby przez sto dni pisać fraszki. I myślę, że kiedy tak rozpędziliśmy się trochę w tej poetyckiej przygodzie, to jak to we dwóch z przyjacielem stwierdziliśmy, zanim wydaliśmy tomik, wstydu nie ma. I dlatego postanowiliśmy się tym pomysłem podzielić z, z czytelnikami. Raz poezją, ale dwa samą w ogóle ideą tego, tego tomiku, żeby przez sto dni na tematy podrzucane przez naszych znajomych pisać w ciągu dwudziestu czterech godzin jedną fraszkę i co dobę kolejną pisać tą nową fraszkę. I tak powstał zbiór dwustu krótkich, żartobliwych, ale także refleksyjnych tekstów. Nie stawialiśmy żadnych granic naszym przyjaciołom i znajomym, którzy to wymyślali, więc tematy były łatwe, trudne, wymagające, mniej wymagające, ale czasem paradoksalnie było tak, że wydawałoby się bardzo przyjemny temat, powodował, że trzeba się było nieźle nagłowić i natrudzić, co wesołego, ciekawego, interesującego napisać, bo to nie sztuka jest zrymować, żeby po prostu się sylaby zgadzały, ale żeby to jeszcze miało jakieś przesłanie, żeby tam był jakiś bonmot, jakieś zaskoczenie w tym zawarte.
Pomysłodawcą tego wyzwania pisania fraszek codziennie był Kamil Cyganik, polonista.
Myślę, że to, co komu w duszy gra, czyli to nawiązuje do jakiejś pasji, do przemyśleń, do tego, co w danej chwili było dla osoby podpowiadającej nam temat, było szczególnie istotne, szczególnie ważne, a co być może też było ważne w ogóle dla niej w życiu.
To chyba nie jest tak łatwo tworzyć fraszkę, żeby ona miała sens, i, bo, bo nie tylko chodzi o rymy, ale o jakiś sens.
Nie wiem tak naprawdę. Ja nie mam jakiegoś poczucia, żeby to było trudne. To jest prosta forma. To prawda, rym, znaleźć dobry rym, żeby nie pochodził z Częstochowy, to nie jest trudne. E, najważniejszy jest pomysł e, i, i ta, ta świadomość tego, że fraszkę zawsze piszemy od końca, to znaczy od puenty. Wymyślamy, do czego chcemy dojść i dopisujemy resztę. Jeśli to wiemy, jeżeli ten schemat jest nam znany, to naprawdę najprostsza forma, dlatego że ona nas nie ogranicza. Fraszka może być dwuwersowa, może składać z dwóch słów, a i nawet i krócej, a z drugiej strony może być rozbudowanym, tak jak u Kochanowskiego, pięknym wierszem, więc to, to jest coś, co jest, co, co jest swobodne, wolne, a jednocześnie wspaniale Bo dla mnie nie jest to gatunek poetycki, to jest gatunek publicystyczny. Ona komentuje rzeczywistość.
Obecny na spotkaniu Maciej Małozięć, wiceburmistrz Dębicy, podkreślał, że warto sięgnąć do tego tomiku fraszek.
Cieszymy się, że Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna w Dębicy dziś gości autorów fraszki, opracowania, z którym miałem przyjemność już wcześniej się zapoznać, bardzo interesującego, zabawnego, humorystycznego. Natomiast pan Kuba Bulzak jest znany w Dębicy jako twórca, współtwórca dębickich oper, więc też to spotkanie jest adresowane oczywiście do miłośników fraszek również, ale przede wszystkim też do osób, które są związane z dębickimi operami, więc myślę, że to będzie dobre spotkanie, dobra okazja do tego, żeby spędzić czas czytając właśnie te fraszki.
Monika Rojek-Kałek, dyrektor Dębickiej Biblioteki, przedstawiła sylwetki obu autorów. Wspomniała też, że Jakub Bulzak znany jest dębiczanom od kilkunastu lat, bo jest reżyserem oper wystawianych przez dębickich artystów.
Dzisiaj gościmy właśnie w naszej bibliotece pana Jakuba Bulzaka, który znany jest dębiczanom przede wszystkim z ponad piętnastoletniej współpracy z Towarzystwem Śpiewaczo-Muzycznym, gdzie reżyseruje znakomite opery i operetki, które wystawiane są pod kierownictwem znanego też artysty w Dębicy, pana Pawła Adamka. Jest mi niezmiernie miło, że pana Jakuba dzisiaj mogę gościć razem z jego przyjacielem Kamilem Cyganikiem, którzy popełnili tomik fraszek. Te fraszki powstały w czasie pandemii, kiedy był to czas, kiedy rzeczywiście wszyscy siedzieliśmy zamknięci tak naprawdę. I tutaj panowie stworzyli taki projekt, czyli studniowe, studniowe wyzwania e, związane właśnie z napisaniem fraszek.
Podczas spotkania autorskiego nie mogło zabraknąć prezentacji fraszek i akcentów muzycznych. Zaśpiewała Emilia Węgrzyn, a na skrzypcach zagrała Wiktoria Cieśla. Rodzinny piknik profilaktyczny odbył się w Parku Jordanowskim w Dębicy. Na dzieci czekały wakacyjne zabawy i animacje, a dorośli mogli skorzystać z konsultacji ze specjalistami z zakresu profilaktyki uzależnień.
Dzisiaj mamy zaszczyt gościć mieszkańców miasta w Parku Jordanowskim na pikniku zorganizowanym przez Urząd Miejski w Dębicy ze środków przeznaczonych na przeciwdziałanie Alkoholizmowi i narkomanii. Piknik ma charakter profilaktyczny, ma charakter informacyjny. Chcemy przekazać takie informacje do, do rodziców, w jaki sposób zapobiegać, w jaki sposób unikać, w jaki sposób obserwować również swoje dzieci, jeżeli no, wydarzają się jakieś niepokojące sytuacje. A piknik robimy w wesołej atmosferze, w formie zabawy. Jest mnóstwo atrakcji, wszystkie atrakcje są dla dzieci darmowe. Także no, życzę dzieciom dobrej zabawy, bo mamy początek wakacji i to, co robimy tutaj, jest przede wszystkim dla nich.
Każdy piknik przede wszystkim ma na celu taką integrację społeczną. Tutaj przychodzą i dzisiaj przyszły rodziny z dziećmi. I, i to jest jakby taki cały ta wartość dodana też tej inicjatywy. Natomiast ona ma taki ukryty cel trochę edukacyjny, bo dzięki temu możemy się spotkać także tutaj w gronie tych wszystkich służb, które na co dzień w różnych sytuacjach tak zwanych kryzysowych również współpracują ze szkołami, z przedszkolami, współpracują także z rodzinami. Można zobaczyć tutaj te wszystkie służby zgromadzone w jednym miejscu, zapoznać się z działaniami, z ofertą pomocy, z ofertą także edukacyjną. No i przede wszystkim pozyskać informacje o tym, gdzie, gdzie można, do kogo można się zwrócić naprawdę w trudnych sytuacjach, które dotyczą niekoniecznie mnie, ale czasami osób, które żyją w moim sąsiedztwie.
Środki na zorganizowanie pikniku są, e, pochodzą e, ze środków przeznaczonych na działania związane z przeciwdziałaniem alkoholizmowi e, i innym uzależnieniom, bo mamy tutaj do czynienia z szeroko pojętą profilaktyką uzależnień.
Dzisiejsze wydarzenie to można by powiedzieć, że to jest dowód na prawdziwość powiedzenia, że współpraca się opłaca. Tak? Tutaj są wszystkie instytucje, które na co dzień z nami współpracują w zakresie przeciwdziałania przemocy w rodzinie. Z ramienia MOPS-u są tu dzisiaj pracownicy socjalni, asystenci rodzin, są przedstawiciele Miejskiego Zespołu do Spraw Przeciwdziałania Przemocy. No i te wszystkie instytucje, które już pewnie były wymienione, bo i Poradnia Uzależnień, i Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, i Policja Dzielnicowi, z którymi pracujemy na dzisiaj, na co dzień, właśnie po to, żeby tych problemów w mieście Dębica było jak najmniej.
Organizatorzy przygotowali mnóstwo atrakcji, które zachwyciły najmłodszych uczestników pikniku. Dzieci bawiły się z ulubionym animatorem Kinder Seat, szalały na piana party oraz puszczały bańki mydlane. Specjalne gry i animacje wciągnęły dzieci w świetną zabawę.
Fajnie się tu pobawić i, faj, i fajna jest muzyka.
Podczas pikniku była możliwość skorzystania z konsultacji ze specjalistami z zakresu profilaktyki uzależnień. Na miejscu dostępni byli przedstawiciele Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w Dębicy, Miejskiego Zespołu Interdyscyplinarnego w Dębicy do spraw przeciwdziałania przemocy domowej, Komendy Powiatowej Policji w Dębicy oraz Poradni Terapii Uzależnień w Dębicy.
Jesteśmy zaproszeni tutaj jako e, goście. Bardzo jesteśmy dumni, że jesteśmy wskazani do tego przedsięwzięcia. My wykorzystujemy również profilaktykę uzależnień, gdzie tutaj mamy wszelakie ulotki i oczywiście jeszcze mamy alkogogle, które zakładamy na oczy i sprawiają e, uczucie, jakby ktoś był pod wpływem alkoholu, po spożyciu alkoholu i po narkotykach. Rozłożyliśmy sobie tutaj taki mini tor przeszkód w formie slalomu i próbują tutaj dzieci i osoby dorosłe, jak człowiek nietrzeźwy czy mocno nietrzeźwy się czuje.
Była to doskonała okazja, aby uzyskać cenne porady i informacje od ekspertów. Kolejny piknik profilaktyczny zorganizowany przez miasto Dębica już dziewiątego sierpnia. Odbędzie się on na terenie Parku Skarbek Borowskiego.
Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie magazynu miejskiego. Do zobaczenia.